Hej, z tej strony Krówcia, zapraszam na film i pozdrawiam osobę o niku Amilia.
Siema, z tej strony Mrowa i zapraszam Was do dzisiejszego odcineczka i od razu chciałem poprosić wszystkie, pozdrowić wszystkie osoby, które strapowaliśmy. No i ja mam nadzieję, że odcinek Wam się spodoba i zostawicie łapkę w górę i subika na moim kanale i na kanale tego Mixona. No więc chyba już będę zapraszał do oglądania. W niektórych momentach nawet musiałem sam wrzucać do trapa, ale no teraz to już się uporałem z tym i ostatni była osoba, która strapowaliśmy ostatnią i ona po prostu łatwo poszło, bo no sama się strapowała, sama wpadła, a inne osoby musiałem troszkę tam knoknąć do tego trapa, ale mam nadzieję, że i tak Wam się spodoba. Pamiętajcie też, że organizuję konkurs na elitę. Aby wygrać w tym odcinku elitę, musicie napisać w komentarzu, co byśmy napisali. Swoje niki napiszcie w komentarzu. Napiszcie swoje niki w komentarzu, żeby dostać się, kupić taki bilecik na ten giveaway, to musicie zostawić lajka i subskrypcję, bo bez tego po prostu was bot nie wylosuje. I z osobą, która wygra, skontaktuje się na live, więc zostawcie dzwoneczek, bo będę jakby na live mówił, kto wygrał i no. I napiszcie tej osobie w komentarzu. A więc ja wam dziękuję i zapraszam. Siema. Nie. TP taki jeden, TPAC. Dobra, zaakceptowałem go. Nie wiem.
Ej, to jest ten Spidykt?
Nie. Zobaczymy, czy tepnie bez seta, czy może z setem. Sami się przekonacie. Dobra, ja go biję. Nie wiem. Ała.
Tepnął do ciebie?
No tepnął. Dobra, ja niby...
Nie widzę waszych ników.
No zaraz, czekaj, bo ja...
Ja sobie ciągle opylam koksa, nie? Efekty sobie jeszcze raz kupię chyba.
Strapuję go jeszcze. Czekaj, zjem koksa.
Efekty. Efekty. Haste. Dobra, kupuję wszystko i jem koks. Wsuwam koks nosem. Dobra, pyk. O, widzę wasze niki.
Sam go wknął. Jezu, wpadłem z nim!
Dobra, widzę.
Zginę.
Nie zabiję. Poczekaj, kurde, zlagowało mi się.
On nie zje koksa nawet. Dawaj go, dawaj go, dawaj go.
Poliżę.
Ja nawet nic nie jem.
No bo ty nie musisz. Drea, wycykam, czekaj. Ha! Przycykałem do ciebie, on nie ma bani, on poliże. Zostaw mi go, zostaw mi go, odsuń się.
Dobra, dobra, dawaj. Bigo. Bigusa, bigusa.
Coś wypił, coś wypił, nie wiem co, ale coś wypił. No nie bij go!
Ja go sobie biję tak po prostu.
Ale, o ja.
O ja.
Jest poszedł.
Zniszczył nam trapa. Co za upośledzenie.
Ha! Ty nie włączyli. Zostaw mi go, no zostaw mi go.
Serio nie włączyli?
No. O ja!
Ej, przetepał.
Antynogi. Nie polisz.
Nie, on perłą przetepał.
Nie, przetepał antynogi wypił.
Ma. Banią padła, banią. Bigo, banią padła.
Biję go.
Zabij go, dobra.
Zabiłem.
Easy.
Dobra, mam nadzieję, że taki odcineczek Wam się spodobał i zostawicie u mnie łapeczkę w górę i subskrypcję i pamiętajcie, aby wbić do Mixona, link w opisie.
Easy.
A więc siema.
Jem koksa. Czekaj, efekt.
Dobra, a więc tepa się do nas Amelia jakaś. Nie wiemy kto to, ale dobra.
Efekty kupuję, pyk.
TPAC, dobra, zaakceptowałem ją.
Dobra, jem koksa.
Kurde, zapomniałem zdjąć banię. Dobra, zdjąłem sobie. O, TPA jeszcze raz, dobra. Chyba coś jej tam nie udało się.
Nie udało jej się poprawnie wpisać komendy.
Dobra, zobaczymy. Halo, mordo. O, jeny, ale spocenie totalne. O, nie bij mnie, zostaw mnie. Zostaw mnie. O, ja panczuję się.
Spoceniec?
Kurde.
I widzę was.
Co jest?
Ty, jaki on ma krótki nick.
Ale zjadłem. Dobra, już czekaj, pobiję się chwilę, że niby nic. Dobra, zjadła. Dobra, ja zdejmuję banię, że niby mi padła.
Jak się rzucił na ciebie. <laughs> Powiedz, czy spadł.
Spadł.
Please nie mi anty. Mi anty. Zabiłem, dobra.
Nice, już chciałem spadać. Dobra, a więc to była następna akcja.
Dobra, nice.
Dobra, a więc tepa się do nas kolejny typek. Cyk, zaakceptowałem. Jestem oczywiście bez bani. I najpierw udam, że go jakoś leję czy coś.
Dobra, jeden
Dobra, on jeszcze bardziej chce mnie zabić. A nie, on ma lagi. Jeszcze większy niż TABMC. O kurde, poliżę. Nie polizałem, dobra, szybko założyłem nawet.
większy lak niż ta będę.
Dobra, se ucieknę. I jakoś go Dobra, cyknął za on perłę, to jest zły, zły ten, ja ucieknę jeszcze.
O, widzę, widzę, widzę. Widzę was.
Dobra, on chce jak najbardziej mnie zabić. Ja spróbuję, żeby on wykorzystał wszystkie swoje perły, zjem koksa. Bo to z tym typem będzie trudno. Goni mnie? Nie, nie goni mnie w ogóle.
Widzę was.
Okej, on opylił koksa. Dobra, my się niby bijemy, my jesteśmy przyjaciółmi czy coś. Chodź, chodź mordeczko, goń mnie. Dobrze. Cip, cip, cip.
Spadnie, spadnie, spadnie.
Wpadł, dobra, easy.
Dobra, jest tu. Biega.
Idę.
Przytepał!
Przetepał?
Zginę chyba. Zginąłem.
Polizałeś?
Tak, bo nie mogę zjeść koksa.
Jezu, dobra, to ja go zabiję.
Dobra, to zabij. Dlatego ja nie gram na TABMC, bo ja mam lagi.
No słabo, tak ci powiem.
No wiem.
No gość ogarniał, trzeba mu to powiedzieć, że ogarniał chłop.
Tak, tylko że ja w ogóle nie zjadłem koksa, nie, bo mi się
Giereczkę. Aha, co się stało? TABMC dziękujemy.
Ja jadłem koksa i mi nie chciało zjeść w ogóle.
Zlogał już chyba.
No, ja pierdzielę.
No, zlogał.
Ja nie mogę seta na siebie założyć. To fajny serwer.
Dobra, weź zmienię. Dobra, siema, a więc tepa się do mnie już pierwszy typeczek, zaakceptowałem go. I trapujemy, trapowanie polecam, by mrówcia i ogólnie.
Dobra, ja tu shiftuję.
Aha, dobra, on się znów tepa. Lag.
Ja shiftuję.
Dobra, shiftuj, shiftuj ciągle. Dobra, tepnął się, tepnął się.
Ja nie mam laga.
Leci za mną jak napalony. Na fraga, mocno go chłopiec napalony. Jeszcze mnie zabije zaraz. Koks mi padł, dobra, albo nie. Dobra, gość jest napalony. I chwilę się z nim pobiję, wiesz, że niby normalne i jest wszystko git. Dobra, i teraz, dobra, trapuję. Wpadł, wpadł!
Leję go. Wyszedł. Nie, nie wyszedł. Leję go.
Dobra.
Zabiłem. I?
Dobra, a więc to
Gryzy.
pierwsza osoba strapowana, a więc lecimy już do następnej. Dobra, a więc tepnął się do mnie kolejny typek. O, już jest u mnie. Dobra, gościa strapujemy, mówię ci.
Napalony?
Napalony, leci za mną jak cholera.
<laughs> Niczym Zygzak McQueen.
Dobra, elo, odknokałem go. Aha, gość ma zapalniczkę i chce mnie podpalić.
XD. <laughs>
Dobra, robię, że coś niby jem, koksa jem. Zjadłem sobie, o Boże, liżę. O Boże.
Ty, ja patrzę na alcie. Widzę, widzę, widzę wasze niki. Dobra, jem koksa jeszcze raz. W razie co. Jak on, ja nawet nie muszę stać na shifcie, on nie zauważy mojego niku.
Polizał.
No, nice.
No dobra, no to dodamy to do odcinka, ale to zrobimy sobie na samym końcu. Czarny koniec zrobimy, a więc ja zapraszam do następnej akcji. Żartowałem, bo to już ostatnia.